Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Jengi. Dlaczego mam 15%? Dlaczego jest tyle czasu? Już wam powiem, widzowie, ponieważ postanowiłem, że robiąc takie odcinki, <laughs> że będę po prostu wcześniej już, będę od razu po prostu tym rzucaczem i od razu wezmę nuka i dlatego, bo tak mi się wydaje, że to będzie najwygodniejsze dla was, żebyście też <laughs> obejrzeli to, co chcecie obejrzeć, a nie to, co, no to, co po prostu było, jest i po prostu bez sensu tak nagrywać. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jak dla was wolicie. Dziękuję za to, że tyle was było. Jestem! No dobra, no to... <clears throat> O kurczę, mol. O, po co ja w ogóle rzuciłem? Dupsi, dupsi. Chyba nuke. A. Uwaga! Strzeżcie się! Gdzie to? O kurde! <laughs> Ale rozwaliłem sobie. Ale to było mocne. Wygrałem! He, he, he. He, he, he. XD. XD. Nie da się mnie rozwalić, widzowie. Wow, kto by się spodziewał, że nie jestem rzucaczem. Pam, pano. Halo, wypadł ode mnie! Wypadł! To jest moja wina, nieważne. To jest moja wina i tylko moja. I nikomu jej nie oddam. Nie! Ktoś też spuszcza bombę! Ja pierdziu! <laughs> Ale rozwalamy ten serwer. Aaaa! Chyba się ktoś też wkurzył. XDD. XDD. Nie no, XD. Po prostu śmiech na sali. Dobra, może ja będę znowu nie, niestety. Co się odwaliło?
To się kurde odwaliło. Wszyscy się mnie boją, bo mam suszarkę. Dobra. Nie jest... A nie jest bez troll narzędzi event. Ja pierdziu. Albo straciłem. Przez błąd gry. To też jest szansa. No dobra, spadam już. Witam was! Nie mam suszarki. Dobra, przynajmniej nie ma kolejnego <laughs> nuka. Dobra, bo zapomniałam o giftach, widzowie. Mamy kolejną taką i mamy 150 gemów. Potka, gdzie jest ta potka? Tutaj jest. No mam i dużo już. To wszystko się tak gromadzi, nie wiem nawet po co i tak tego pewnie nigdy nie użyję. Dobra, widzę, jeszcze tego gifta odbierzemy, tego najprawdopodobniej już na odcinku nie odbiorę. Dobra, już lepiej. Najprawdopodobniej już na tym odcinku nie odbiorę. Pewnie będzie odcinek z odbierania wszystkich giftów, ale ponieważ odpalił się Mega Charles, czy jak tam, no Mega House, co nie? To dzisiaj będę nagrywać kilka odcinków, widzowie. I chyba nagrywam najpierw ten Mega Charles, bo znaczy Harda raz grałem, wiem jak to wygląda, widzowie. Ale odcinek, no wydanie tego odcinka mi się bardzo nie podobało, więc po prostu będę nagrywać kolejną wersję, ponieważ no nie chcę, żebyście oglądali jakąś słabą wersję tego mojego odcinka. Czy była jakaś nowa aktualizacja? Jasne, że nie. Oni tam rozwalają tego od góry, nie wiem dlaczego. O, w ogóle od góry. No to luz. No to luz, to lecę nawka. Buu. Nie no, na odcinku nie będę nawku. Dobra, niech tam rozwalają. Widzę, że od góry. A, żeby goście tam zwalić jednego. Potem tego drugiego będą chcieli, a potem naszą szóstkę, tak? 2, 4, 6 osób, tak. Widzowie, też odcinki będą się pojawiały teraz już trochę inaczej, ponieważ, no, <laughs> przepraszam, że nie mam jak robić, ponieważ, no, rozpoczyna się szkoła, ja jeszcze nie mam planu zajęć, jak rok temu, bo czy co by się miało zmienić? Ostatnio nie miałam przez tydzień rozpiski, jakby. Teraz, no może nam dadzą, może nie. Nie wiadomo. W sumie będę musiał zobaczyć, może nam dali już rozpiskę. Choć jeszcze kilka dni temu nie było. Dobra, ale nie wiem jeszcze jak moje zajęcia dodatkowe, bo też chodzę na dodatkowe. A nie wiem jak też rodzice, bo rodzice też od tego trochę zależą. Znaczy trochę mocno zależą od tego. No i jest taki klops, widzowie. Za to was serdecznie przepraszam. Ale odcinki powinny się pojawiać co najmniej raz w tygodniu, w weekendy.
Najprawdopodobniej w weekendy będą się odcinki pojawiały, bo tak mi będzie najwygodniej. A, oberwałam, ale trudno. Ale za to mogę. Co tam, gościu, robisz? Siema. Uuu, dobrze! Rozwalamy ich! No nie! Ten pterodaktyl, przepraszam. Przepraszam was, widzowie, ale mam pterodaktyla w domu, którą jestem ja. Dobra, dziękuję. Dziękuję, jedna osoba mniej. <laughs> Dobra, widzowie, mam już dosyć dużo gemów. Będzie mnie stać na Dominusa. Dominus. Którego kupimy pewnie za kilka odcinków. UFO! O nie, ktoś rzuca UFO. No ale o tym będą widzieli tylko widzowie, którzy oglądają do końca. Czyli 1/100 widzów, które oglądają. Wiem, widzowie, dokąd to wy oglądacie. Znaczy nie wiem dokładnie, ale średnia czasu to jest tragiczna. Tak szczerze, widzowie, jak mam być z wami szczery, to średnia czasu to jest 1 do pierdyliarda godzin. Widzowie, nie chcę wam się oglądać moich odcinków, więc no smutno mi, widzowie, ale ważne, że fajnie, że przynajmniej ktokolwiek to ogląda jakkolwiek, przez kilka sekund chociaż. A! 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 Pterodaktyl. A, mam tam tylko shrink potiona, czyli skurcz inaczej. Polski to skurcz. Na pewno tak nie wyjdzie, ale... A! No i kupa. Chyba nie ma sensu ożywiać się, skoro już wydam 99 Robuxów na ten odcinek. Ajajaj. Tą tarczę bym w sumie chciał jedną jeszcze. Chciałbym jeszcze jedną tarczę. Tarcza jest fajna. Tarcza jest spoko. More health też można kupić. Widzę jeszcze razy 2 gemy, też będzie ciekawe. I co bym jeszcze chciał kupić? O, to, żebym mógł dwa razy się chyba revive'ować w ciągu rundy. Że raz jeszcze jednego revive'am. No ciekawe. Dobra, nie mam światła. Kurde. A, jestem na samym dole! I pierwszy raz na takiej wielkiej wieży jestem na samym dole. XD. No, w sensie nadal, widzowie, na dole, chociaż w sumie na górze też by... Wolę windę w sumie, jak mam siedzieć na górze, to co tam pisze? Had. Co?
Powinno to... Co jest? Jakie drydydun? Może jeszcze Gosi nie będę straszyć suszarką. Póki jeszcze nie ma dziury. Albo dobra, co mi tam? Tu. Bójcie się mnie, widzowie. Bójcie się mnie, widzowie. Ja mam suszarkę i nie zawaham się jej użyć. Nie wiem, co ta potka robi. Chyba jeszcze szybciej biegam. Kiedyś będziemy musieli, widzowie, przetestować wszystkie potki. Wszystkie potki, bo mam też dużo gemów i chyba będzie mnie stać. Napiszcie, widzowie, czy chcecie testowanie wszystkich potków. Znaczy, czy tarcza jest potkiem? Przepraszam, tu jest tarcza. O, no widzę, że już rozwalają górę. Dobra. Z jednej strony to źle, bo za szybko to się dzieje. A z drugiej strony fajnie, bo będę mógł już rozwalać ludzi. Nawet nie wiem, z której strony rzucają. Dziękuję. Jednej osobie już mniej na tym pokładzie. Okej, ja idę chyba wyżej. Hop, hop. A! Padłem! Ta gra jest zbagowana! O kurde, mol. Tutaj chyba jestem bezpieczniejszy. Czuję się przynajmniej bezpiecznie. O kurde! O kurde! No i cholera. No i wszystko poszło z dymem. Jezu, czy może się to zdespawnować? Dziękuję. Kurde, jednak wolę tam nie być. Tutaj też się boję! Jej! Rozwalony. No nie, dlaczego przeładowywanie było? A tak to bym wygrał. To chcę, to chcę. To jest fajna. To jest fajna mapa. Bez winda i wysoka. To idziemy na samą górę, widzę, chyba że no, będziemy rzucającymi. No to jest szansa. Chociaż zawsze jest, ale teraz mam dużą. Ale jestem cywilem. Gdzie jedzie szybciej winda? O, ta winda idzie na dół. Dobra, to ja skaczę na dół. Ła, trochę oberwałem. Ale dobra, opłacało się. Jedziemy windą, widzowie, na samą górę. Siup.
O ja pierdziu. Jednak jadę droga też. Nie, droga działa. Dobra, widzę, jest luz, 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 luz. Nie! No, to też widzę, że poszła z dymem. No dobra, czyli nie mamy jak gdyby jak pójść do góry. Wszyscy ludzie są na dole, ale ja jestem cwany i lecę na górę. On to tak nie dorzuci. Za chwilę do dole. O, on rzuca w ogóle do góry. Ciekawa też taktyka. Ja tutaj posiedzę, ja się tutaj czuję bezpieczniej, ponieważ jestem wyżej. Wyżej od innych ludów. Nie wiem, czy ja tam nie będę ryzykował. O kurde, mol. No, fajne miejsce się to ustawi. <gasps> Zarąbiście, widzowie, ja mogę się chyba tam jednak dobrze, że się tam nie dostałem. Proszę mnie nie ruszać. Spierdzielaj stąd. To jest mój prywatny teren. Nie słysz. <laughs> Idę, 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 idę. Dobra, no trudno. No trudno, widzowie. Raz na wozie, raz pod wozem, jak to się mówi chyba. Czy on w ogóle potrafi? Jasne, że nie potrafi. O, nie no! Po co, kurde, tak wysoko? Ty jesteś... Aha, że on chce na nich tak zrzucić od góry. To też jest jakaś taktyka, tylko że się nie da tak wysoko. Gościu, mam dla ciebie pomysł. Gościu, rzuć bombę atomową. Dobra, wygrałem już to. Znaczy ja nie, ale ogólnie ci nie trollersi, tylko gracze wygrają. Coś w tym stylu. Gracze wygrają. No właśnie. Właśnie, widzowie, wiedziałem. Dobra, widzowie, ale ja chcę sobie kupić, widzowie, Dominus. Nie wiem, widzowie, czy robić z tego inny odcinek. Dobra, widzowie, to by było już na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, zostawcie łapeczkę w górę, subika, zaproście kolegów i cześć! Szybkie to było.